Jest pan marszałkiem Sejmu. Marszałek Sejmu zwołuje Zgromadzenie Narodowe po to, żeby zgromadzenie mogło zaprzysiąc prezydenta.
Mhm.
Mamy sytuację taką, że no, koalicja de facto nie uznaje Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która będzie orzekała o ważności wyborów. Jaki scenariusz się kroi w takim razie?
Taki, że muszę wygrać te wybory, żeby oszczędzić sobie całego tego dylematu, albo przynajmniej być w drugiej turze z Rafałem Trzaskowskim, żeby ten dylemat i ta presja, która się w związku z tym pojawi, była znacznie mniejsza. To będzie dużo lepsze rozwiązanie dla Polski, bo wtedy omijamy w ogóle cały ten problem.
Tylko przed, tak, tylko przed panem jest jeszcze dwóch kandydatów, których pewnie ciężko przeskoczyć, a ja chciałem zapytać, co się stanie, jeżeli na przykład, jeżeli będzie wybrany, jeżeli ktoś zostanie wybrany i na przykład Izba Kontroli Nadzwyczajnej orzeknie, że e, wybór nie był ważny.
Ale to proszę nie tracić wiary. Wie pan, ja od, przywykłem jako, jako tak zwana druga osoba w państwie, no nie, nie tak zwana, tylko z konstytucji tak wynika, w, od piętnastu miesięcy, od szesnastu funkcjonuję właśnie w takich warunkach chaosu w prawnego, który zrobił PiS.
Zignoruje ją pan?
Jak na razie udaje mi się podejmować, myślę, odpowiedzialne i dobre dla Polski decyzje. Dlatego proszę być pewnym, że decyzja, która, jeżeli znajdę się w takiej sytuacji, którą podejmę, będzie decyzją odpowiedzialną, zgodną z konstytucją i zgodną z prawem. Natomiast dzisiaj nie będę z panem ani z nikim innym analizował możliwych scenariuszy, dlatego że w mojej ocenie jest ich dzisiaj nieskończona ilość, bo będzie to zależało od liczby głosów oddanych na jednego kandydata, od różnicy między nimi, od ogólnej sytuacji w kraju, od emocji społecznej, od tysiąca różnych rzeczy. Ja mam jasne opinie prawne, które mówią, musi być decyzja Sądu Najwyższego stwierdzająca ważność wyboru prezydenta, żeby mógł złożyć przysięgę przed Zgromadzeniem Narodowym. W pytanie, jak się w tej sytuacji będzie zachował Sąd Najwyższy, próbowałem uratować tę sytuację. Mówiłem o tym wszystkim. Położyłem ustawę, która została teraz przez Dudę wyrzucona do kosza, która dawała prawo stwierdzenia wyboru. Okej, mój pomysł był inny, mówiłem trzy izby, na to później została zmieniona, piętnastu sędziów najstarszych stażem.
Mhm.
To byli sędziowie powołani przez, są sędziowie powołani przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego, ale oni również dla prezydenta Dudy nie są dość koszerni, żeby podejmować decyzje w tej sprawie, więc ja już tego nie rozumiem. Ja swoje zrobiłem i skoro ja dałem w pewnym sensie całej klasie politycznej szansę, żeby tę rafę ominąć, klasa polityczna nie chce tej rafy ominąć i odrzuciła tę szansę, to wtedy, to wtedy ja biorę na siebie tę odpowiedzialność i decyzję podejmę. Proszę mi wierzyć, że to będzie decyzja, z której będę w stanie wytłumaczyć się przed sobą, przed historią i przed Polkami i Polakami.
Ostatni.
Każdy komentarz, każdy like, każda subskrypcja daje nam ogromną motywację do dalszej pracy. Dziękujemy, że jesteście z nami.